7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia głowy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. A dla tych, co mnie nie znają, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem 64-letnim fizjoterapeutą i promuję zdrowie poprzez ruch i zdrowy styl życia. Zginanie przedramion. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nachwyt. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Styl młotkowy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I siądę ciut dalej, żebyście lepiej widzieli. Teraz łokieć do góry, jeden tutaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugi łokieć. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Łokieć do przodu, do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugi łokieć. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oba łokcie do boku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oba łokcie do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Zaplatamy ręce za głowę i taki ptaszek, fruwa. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ręce prostujemy za głową. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Kładziemy ręce na kolano, na drugie kolano i tam i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I troszkę głębiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. Łokieć do kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga strona. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu i mam nadzieję, że żeśmy się przebudzili. Ręce z tyłu i takie przesuwanie tułowia lewo, prawo. Zobaczcie, jak się kręgosłup tutaj ładnie wygina na boki, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Pięknie. I do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dobrze, teraz łokcie kładziemy na kolana. W tym ćwiczeniu będzie kto będzie miał wyżej kolana, tym lepiej. Ręce za głowę i z powrotem. Czy taki ruch tu i tu. Jeżeli ktoś ma kolana tutaj, to ma prostą sprawę, tak? Tu, tu. Jeżeli ktoś ma kolana tak jak ja, no to się musi tutaj dość mocno gimnastykować. Także nie zawsze takie rozciągnięcie jak ja mam jest korzystne. W niektórych sytuacjach jest niekorzystne, tak jak w tej sytuacji, tak? Bo trzeba się po prostu więcej namęczyć. Próbuję. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze. I popracujemy troszkę nad sylwetką, nad naszym kręgosłupem. Poprostujemy go w drugą stronę, bo się okazuje, że dużo osób jest zgarbionych, bo tak siedzi przed komputerem. Zatem odchylamy głowę do tyłu, mostek w sufit. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Do tego dodamy jeszcze łopatki w tył, mostek w sufit. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I podpieramy się z tyłu rękoma i jeszcze raz to samo w innej wersji. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz chwytamy się za stopę i wykonujemy ruch góra, dół, góra, dół na boki w koło. Czyli ruch będzie taki, tak? Może zróbmy sobie inaczej, tak będzie wygodniej. Zakładamy sobie nogę na nogę w ten sposób i stopa góra, dół, tak? Raz, dwa, luźny staw skokowy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I stopa na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Rozciapierzamy palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I stopa w koło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Pięknie. I druga stopa to samo. Góra, dół. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozsierpimy palce. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I w koło. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. I stopy w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I taki ruch do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I sobie tak idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unosimy nogę wyprostowaną do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takie nożyce. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Napiszcie w komentarzu, jak się ćwiczyło, a my jeszcze wykonamy sobie 6 głębokich wdechów i wydechów. Wydech, wydech, wdech, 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 wydech i wdech, wydech. Super, fantastycznie. Także dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia, za wspólny poranny rozruch. Dziękuję za komentarze, dziękuję za tutaj lajki, dziękuję za polubienia, za diamenty. To osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zapraszam do subskrypcji mojego kanału Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją, kanał na YouTubie. Bądź zostanie, jakby to powiedzieć, no, polubienia na TikToku, czy zostanie no, obserwatorem na TikToku, tak? Także dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia jutro w następnym porannym rozruchu i w kolejnych filmach.